Witajcie w kolejnym filmie, ja jestem Patryk, dzisiaj mamy 27 kwietnia. Właśnie uprawiam pod kukurydzę. Uprawa pod kukurydzę dzisiaj. Siejemy, wczoraj trochę uprawiałem, ale nie zdążyłem, <clears throat> bo mnie zastała noc w sumie. Także dzisiaj kończę, zostało mi 3-4 hektary. Dzisiaj będzie upragniony film o Zetorze. Miałem uprawiać niby John Deere'em, ale sprawa jest tego typu, że musimy wyczyścić tłok od agregatu, nie miałem za bardzo czasu. W sensie wydmuchać ten olej od Zetora. Zetor jest tam trochę mieszany z innymi. Nie chcę na razie mieszać tych olei. Także na jesień już będzie pewnie tłok wyczyszczony i siew będzie John Deere'em. Także na pewno w przyszłym roku już będę też uprawiał John Deere'em pod wszystkie te buraki i kukurydzę. Możecie zauważyć, dorobiliśmy w zeszłym roku przed siewami blachy takie boczne. Tutaj zawsze się taka górka robiła, a blacha robi robotę, powiem wam, zwykła blacha, szóstka chyba docięta na ten wymiar. Na złomie znaleźliśmy, także <laughs> wyszło prawie za małe pieniądze naprawdę. A praktycznie jeden arkusz mi starczył na dwie strony, także. Ale ciągnę też włókę w postaci drabiny z dociążeniem. A już parę lat to stosuję, fajną robotę robi te górki, głównie chodziło o to, żeby te górki właśnie po agregacie ściągnąć, ale <clears throat> jak jest ta blacha, to widzę, że to aż tak nie jest konieczne, ale nie wiem, czy jak mokra ziemia by była, teraz nie jest ani sucho, ani mokro, więc nie jest źle, ale jakby była mokra ziemia i takie dołki by zostały, takie pagórki, ja nie wiem, jakby to wyschło, czy by się tak nie zbryliła, może niekoniecznie ta ziemia, bo ona jest taka, wiecie, bardziej taka miękka, piaszczysta, ale jakby było taka cięższa ziemia, to wydaje mi się, że mogłoby się to zgrupić i schody też by były gorsze, także ta włóka, ona tak ładnie te zniszczy te małe bryłki ziemi. Także dobra, wszystko co chciałem wam powiedziałem, idziemy do ciągnika i jedziemy, bo nie ma czasu. Także dziś ten upragniony film o Zetorze, już dawno mi o tym mówiliście. Wiem, że byście pewnie chcieli teraz obejrzeć prezentację John Deere'a szczegółową, ale to pewnie w niedalekiej przyszłości. Nie wiem dokładnie kiedy, też nie chcę zrobić tego tak na odpierdziel, wiecie, na szybko, tylko jakoś, żeby to miało ręce i nogi.
Mam nadzieję, że wam się spodobał film z prezentacji John Deere'a. Taki właśnie pod muzykę. Starałem się. Norbert pomógł mi nagrać ujęcia z drona oraz kilka było też z samochodu, ale to nieważne. Myślę, że fajnie wyszło. A dziś film z Zetora. Także Zetor od nowości u nas, rok 2003, z października dokładnie. Znaczy w październiku do nas zawitał na gospodarstwo. Wtedy miałem 5 lat, a dokładnie to pamiętam, jak tata go przyprowadził. Także już u nas jest wyższa matematyka teraz 17,5 roku. Dobrze mówię? Chyba tak. Najwyżej poprawcie mnie. To zrobił w tym czasie 7200 godzin. Mało, nie mało, nie wiem, nie mnie oceniać. Teraz więcej robi, tam na początku tam robił gdzieś po 300, 350, teraz tak robi po 500, 600. Jak John Deere będzie, to pewnie już będzie też robił koło 350, może trochę więcej. Zobaczymy, czy też hektarów dojdzie i tak dalej. Co mogę powiedzieć o tym silniku, to jeśli chodzi o spalanie, to jest moim zdaniem przeciętne, nie spala jakoś mega dużo, nie spala mało. Tyle, ile można się spodziewać od 110 koni. Można powiedzieć, że no jest trochę jałowy, że tak powiem, jest taki trochę muł na niskich obrotach, to każdy mówi, taka jest po prostu budowa tego silnika, raczej budowa turbiny, która załącza się, o, widzicie, teraz mam gaz wdepnięty, a dopiero jak tam jest 1600 obrotów, on łapie i wtedy momentalnie przyspiesza i teraz już ma mocy sporo, także to jest taka jest budowa turbiny. Chętnie bym to zmienił, ale to już by musiało być zrobione tak profesjonalnie, nie chcę tam coś kombinować z tym silnikiem. Dlaczego? Kolejna kwestia, mało awaryjny. Właśnie, i tu jest cały największy to jest właśnie ten plus Zetora, że jest mało awaryjny. Zaraz przejdę do awarii, które były przez ten czas u nas. A to jest właśnie moim zdaniem jedna z najważniejszych kwestii, żeby ciągnik był mało awaryjny, bo jak stoi, to wiecie, to najbardziej denerwuje. Nawet już te wady jego nie są, nie patrzy się, jak jeżeli ciągnik jest bezawaryjny, nie? To już nam to nawet jego wady jakieś tam tak nie przeszkadzają niż to, że znowu serwis musi przyjechać, czy trzeba u mechanika musi stać, czy coś takiego, nie?
Skrzynia biegów tutaj jest 24 na 18, czyli tak, 4 biegi główne, 4 polowe, 4 szosowe, drogowe. I jeszcze po dwa półbiegi na każdym, czyli można powiedzieć, że 3, jak to John Deere mówi, bo mówi, że ma 4, a ja tak naprawdę ja mówię, że to są 3 półbiegi, czyli po prostu możemy jeszcze zejść dwa półbiegi niżej. Razem daje nam 24 biegi, łącznie 24 przełożenia różne do przodu. Jeśli chodzi o te skrzynie biegów, to no, przełożeń jest sporo, ale jest właśnie taka wada, że ten reduktor na polowe szosowe, po prostu jedynka szosowa jest ciut za szybka. Mogłaby być tam 1-2 km na godzinę wolniejsza. Łatwiej byłoby ruszać ze ciężarem. Na drodze nie ma problemu, ale mówię o polu. Jak już z 10 tonami, to no, praktycznie ciężko jest ruszyć z tego biega. A to też właśnie przez tę turbinę, która załącza się od tych wyższych obrotów. Ogólnie Zetor w ruszaniu nie jest najmocniejszy. Tu chciałem przejść właśnie do tego, że ten Zetor Forterra ogólnie fajna jest, ale nie jako ciągnik pomocniczy, tylko jako główny ciągnik. Moim zdaniem do tura się nie nadaje ze względu na słabe sprzęgło. Słabo dopasowane te biegi. Rewers jest, powiedzmy, że tam w miarę ten, tylko że też nie ma rewersu na czwartym biegu, to jest kolejna wada jego i to jest też na czwartym biegu. Szosowy nie jest potrzebny, wiadomo, ale ten polowy czwarty do tyłu to jest słabe, że nie ma. Do tura na pewno przydałby się. Wyobrażam sobie, że na pewno przydałby się na przykład do ładowania obornika czy czegoś takiego, to byłby to idealny bieg, a on nie ma wstecznego. Musimy na jedynce na dwóch półbiegach bądź na trójce bez półbiegów. Wtedy ta trójka jest ciutkę wolniejsza, a jedynka na tych dwóch półbiegach będzie szybsza, ale tylko wtedy będziemy mieć rewers. Także to jest taki też jeden z większych minusów. Ale tak jak mówię, ciągnik prosty, jako główny ciągnik do gospodarstwa bardzo fajny. Do orki, do siewu i tak dalej, i tak dalej. Bo w polu jest mocny, naprawdę, jak mu depniemy, to on idzie. Ale do takich prac codziennych typu, nie wiem, na podwórku coś, do tura, ładowanie w paszowóz moim zdaniem się nie nadaje. Ale każdy ma swoją opinię i nie musi się ze mną zgodzić, to jest... Ja nie pracowałem, nie miałem tura nigdy założonego przy nim, więc to jest tylko moja, z tego co wywnioskowałem, to jest moja opinia, że się po prostu nie nadaje jako ciągnik pomocniczy.
Bardzo fajny podnośnik ma. Jest to... Jeśli chodzi o transport tym ciągnikiem, to moim zdaniem skrzynia biegów jest fajna na jazdę po szosie. W miarę szybki, wiadomo, tak 42 na godzinę maksymalnie. Skrzynia fajna, półbiegi oraz ta jedynka też jest odpowiednia do ruszania z ciężarem na drodze. A także do transportu fajny, natomiast jest no taka wada, że no jest no mega nieodporny na wstrząsy, na dziury. Co ciekawe, później wam pokażę, jak nie zapomnę, z tymi półbiegami, jak to jest, że idzie zrobić coś takiego w transporcie, że możemy przełączyć z dwójki na trójkę, włączając bieg oraz półbieg, żeby nie było takiego, wiecie, przeskoku między biegiem. To jest kwestia wprawy, mega, mega pożyteczne, jak ciągniemy tam powiedzmy powyżej 15 ton. Dużo łatwiej się wtedy rozpędzić. Wtedy właśnie robimy tak, aby przełączając z biega na bieg miał cały czas powyżej 1500 obrotów. Wtedy bardziej idzie wykorzystać tę jego moc. Jeśli chodzi o podnośnik, to jest bardzo przyjemny. Tutaj dajemy góra-dół, to podnosimy całkiem maszynę. Pokrętło do regulacji takiej, wiecie, właśnie do... Jak już mamy maszynę na ziemi, to głębokość tym regulujemy, a tym podnosimy na maksa lub na maksa w dół. Wtedy jak damy w dół, to obniża nam do tego właśnie punktu. To większość ma podobnie, John Deere widziałem, że też coś podobnego ma. To już bardziej rozbudowane. Regulacja siłowa, tego nie używam. Szybkość opuszczania oraz maksymalna wysokość. Co ciekawe, w tym miejscu jest amortyzacja podnośnika. Dajemy na maksa w górę podnośnik, ta wajcha musi być na prawo przesunięta i wtedy możemy kliknąć guzik i mamy amortyzację właśnie podnośnika. Niekoniecznie musi być na maksa maszyna podniesiona, chodzi o to, żeby ta wajcha była podniesiona, czyli możemy sobie zregulować tym pokrętłem na przykład na tyle i wtedy też mamy właśnie tą amortyzację podnośnika. Dużo daje, polecam używać. Szczególnie jak mamy jakąś mega ciężką maszynę, tam ponad tonę, półtora, to wtedy robi robotę, powiem wam.
Przejdźmy może teraz do awarii, jakie mieliśmy w tym ciągniku. To pewnie interesuje osoby, które chcą kupić taki ciągnik używany. Także no najgorsze jest chyba sprzęgło, ponieważ wymieniliśmy już dwa razy, wyobraźcie sobie. Pierwszy raz na jakieś 3,5 tysiąca godzin, oryginalne poszło. Zaczęło się ślizgać oraz tak piszczało przy ruszaniu mega. A następne wymieniliśmy jakoś niedawno. Jak miał 6700, 6800, coś takiego godzin. Z pół roku temu, rok temu. Wtedy też wymienialiśmy właśnie sprzęgło drugi raz. To nie jest duży koszt. Kwestia paru godzin to jest prawie jak w 60, powiem wam. Także no to jest to, że to jest ten prosty ciągnik, nadal nie jest tak napchany tym wszystkim. Także jesteśmy w stanie wymienić sprzęgło w ciągu tam 4 godzin, dwie osoby, powiedzmy 4-5 godzin. Także jeden wieczór praktycznie jest zrobiony ciągnik. I koszt nie jest to też jakiś duży. Także no, sprzęgło musimy liczyć, że co 3-3,5 tysiąca godzin jest do wymiany. Przez to też ten ciągnik się nie nadaje do tura właśnie ze względu na te sprzęgło, bo przy turze obstawiam, że nie wiem, po 2000 godzin mogą już by się wyjechać, także no to jest zbyt często. Na około 5000 motogodzin poszła też pompa wody. To też tam koszt był parę stów, także nadal nie aż tak najgorzej, to nie są wcale duże awarie. A jeśli chodzi o silnik typowo, to takiej poważnej awarii chyba nie było, z tego co pamiętam. Jeśli chodzi o silnik, nic tam się nie działo. Jedynie... Kuźwa, tu cegła skąd? Muszę ją zaraz podnieść. Jedynie jakieś tam drobne sprawy z paliwem, coś, że coś się zapchało, jakiś filtr, ale to nawet nie ma co wymieniać tego, bo to jest wiadomo, że coś się może dziać. Chodzi o jakieś głowice, jakieś tuleje, coś, to nie, nic nie było wymieniane. Pompa wody oraz kurczę, niech no sobie przypomnę. Aha, awaria półbiegów, bo to jest w miarę też się zdarza, tam 2-3 razy nam się zdarzyło. Jeśli chodzi o półbiegi, to może być kilka powodów, dlaczego one nie działają.
Mianowicie główną przyczyną może być sprężynka, która się pod podłogą wyczepiła. Ona wyłącza nam taką jakby wajchę od wyłączania półbiegów. Wtedy po prostu półbiegi się włączą, ale się nie wyłączą i cały czas są włączone. Jak już je raz włączymy, po prostu nie odbija. Kwestia tam 5 zł i 15 minut roboty. To tam też jest taka awaria, bo nie awaria. Na przykład drugim powodem może być bezpiecznik. Bezpieczniki też trzeba sprawdzić, jak półbiegi siadły. Też kiedyś mieliśmy taką sytuację, że wałek przestał działać, przez to, że bezpiecznik był przepalony. Także to też trzeba na to zwrócić uwagę. O nie, tu mi się zapycha. Tu było żyto zasiane takie. Tak troszkę. Nie pytajcie dlaczego. Wczoraj zrypałem to talerzówką. Ja chciałem wam pokazać, jak przełączać te półbiegi, o których wspominałem w biegu. Jadę teraz aktualnie na dwójce, na dwóch półbiegach. Przełączając na trójkę, wyłączam jeden półbieg i przełączając na trójkę, włączam trójkę oraz jeden półbieg, aby nie było takiego przeskoku. Kwestia wprawy, wtedy praktycznie ciągnik nie ma takiego, wiecie, że szarpnie jak 60 z czwórki na piątkę, tylko delikatnie, przez co jest łatwiej nam. I na czwórkę to samo. I nie ma praktycznie w ogóle przeskoku. No mówię, kwestia wprawy, żeby to wyczuć, kiedy można przełączyć, jak sobie pozwolić, żeby nie było, wiecie, jakichś zgrzytów czy coś. Także podsumowując cały ten film, Zetor Forterra 11441 jest mało awaryjny, prosty w naprawie. Można powiedzieć, że też w sumie niezawodny, bo moim zdaniem taki jest. Inaczej już by go dawno nie było na gospodarstwie, ponieważ jest sporo wart, powiem wam, że Zetory trzymają cenę, a szczególnie jak jest zadbany, tak jak ten egzemplarz, to trzymają cenę. Dostałbym spokojnie gdzieś około 80 tysięcy za niego. Także a że nadal jest na naszym gospodarstwie, to jednak coś świadczy.
No, spokojnie za tą cenę mógłbym kupić jakiegoś, nie wiem, Fergusona, czy jakąś Valtrę, czy coś takiego o większej mocy i tak dalej, tylko po prostu nie chcę, bo wiem, co mam, nie? Ale ogólnie mogę śmiało polecić Zetora, naprawdę. My jesteśmy zadowoleni, ma swoje wady, ale tym, że jest mało awaryjny, naprawdę całe wady znikają praktycznie. Nie zwraca się na nie aż tak uwagi, nie? No, takie jest moje zdanie i zostawiam was z tymi przemyśleniami. Napiszcie, czy obejrzeliście do końca, to pewnie ci bardziej zainteresowani obejrzeli, ale wiem, że wyszedł dosyć długi <laughs> odcinek, ale nieraz też takie muszą być. Dobra, jak o czymś zapomniałem, o czymś chciałem jeszcze powiedzieć, to może wspomnę w jakimś kolejnym odcinku o tym. Jeszcze nie raz pewnie będzie odcinek z Zetora, mimo iż ciągnie już na podwórku. Ale to nie zmienia faktu, że będę nadal robił tym ciągnikiem, także resztę może opowiem w innym odcinku, jak mi się coś przypomni. Dobra, także do zobaczenia, do następnego, cześć.